W dzisiejszym wykładzie zajmiemy się pomiarem inteligencji. Powstaje pytanie, czy inteligencję, tę zdolność e, rozumienia, rozumowania i wnioskowania, czy tę zdolność można mierzyć i jak się ją mierzy. Proszę Państwa, zacznę od uwagi bardziej ogólnej. Otóż jednym z kryteriów tego, czy coś stanowi bądź stanowić może przedmiotem badań naukowych, jest fakt, czy dane zjawisko jest mierzalne, bowiem pomiar stanowi jak gdyby podstawę weryfikacji naszych hipotez, twierdzeń. I podobnie jest w przypadku inteligencji, między innymi inteligencji. Otóż, e, kiedy sięgamy wstecz, jeżeli chodzi o badania nad inteligencją, to już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku kuzyn Karola Darwina, Galton, który znany jest z badań nad dziedzicznością geniuszy, Galton y, zorganizował laboratorium psychofizyczne, w którym to laboratorium podejmował próby badania inteligencji. Te próby sprowadzały się do bardzo prostych testów, testów, które polegały na pomiarze czasu reakcji, na zdolności różnicowania dźwięków, a więc bardzo, powiedziałbym, ograniczały się do bardzo prostych form zachowania. No ale te proste zacho- formy zachowania miały to do siebie, że łatwo były mierzalne, głównie w kategoriach czasu reakcji, czy w kategoriach progu wrażliwości zmysłowej, czy progu różnicowania bodźców. Te badania powtarzano, między innymi badacz o nazwisku McKean-Cattell prowadził tego typu badania w Stanach Zjednoczonych, ale one, one spotkały się bardzo szybko, bardzo wcześnie z krytyką. Na czym polegała krytyka tego typu pomiaru inteligencji? Otóż okazało się, że tak mierzona inteligencja nie koreluje, czyli nie pozostaje w związku z wynikami ocen szkolnych. To znaczy osoby uzyskujące bardzo wysokie oceny szkolne bynajmniej nie zawsze uzyskiwały, czy często nie uzyskiwały wysokich ocen w tych badaniach psychofizycznych mających stanowić podstawę pomiaru inteligencji. Ta ostra krytyka spowodowała, że zrezygnowano z takich pomiarów inteligencji i na początku tego stulecia znany psycholog francuski Binet podjął się konstrukcji pierwszego testu inteligencji, testu, który no właśnie jak gdyby stanowił odpowiedź na tę krytykę. Na czym polegała istota testu Bineta, który oczywiście nie jestem w stanie tego testu tutaj w szczegółach opisać, ale ten test opierał się, czy konstrukcja tego testu opierała się na dwóch podstawowych założeniach. Pierwsze założenie mówiło o tym, że inteligencja przejawia się w bardziej skomplikowanych procesach umysłowych, no właśnie w tych procesach umysłowych, które często ujawniają się w rozwiązywaniu zadań szkolnych i które sprowadzają się, bardzo grubo rzecz traktując, do zdolności rozumowania i wnioskowania. Ja często te dwa pojęcia powtarzam wtedy, kiedy mówię o istocie inteligencji, bowiem rzeczywiście są one dla zrozumienia inteligencji istotne.
Drugie założenie leżące u podstaw pomiaru testowego zaproponowanego przez Bineta to założenie o tym, że inteligencja rozwija się wraz z wiekiem. To znaczy, że przejawy inteligencji zmieniają się w zależności od tego, z którym okresem życia mamy do czynienia. I biorąc te dwa założenia za podstawę, Binet wraz ze swoim współpracownikiem Simonem opracował pierwszy test inteligencji. Ten pierwszy test służący do pomiaru inteligencji właściwie miał za zadanie, było to zadanie niejako zlecone przez ministra oświaty, rzecz, z którą spotykamy się dzisiaj na co dzień, to zlecanie zadań. Było to zadanie polegające na tym, aby dokonać wśród uczniów selekcji tych, którzy są opóźnieni w rozwoju. A więc chodziło jak gdyby o to, aby wyselekcjonować uczniów o niższym poziomie inteligencji, to znaczy tych, którzy ze względu na poziom funkcjonowania umysłowego nie są w stanie uczęszczać do szkoły normalnej. I właśnie to zadanie skłoniło Bineta do konstrukcji testu inteligencji. Na czym polega istota tego testu? Otóż ten test w dużym stopniu jest testem, który nawiązuje do sytuacji szkolnej, do zadań typu szkolnego i polega na tym, że osobie badanej daje się krótkie zadania do rozwiązania, zadania wymagające ujmowania stosunków między przedmiotami, między elementami, zdolności rozumienia słów, słowniki, analogie i temu podobne. I za każdy, za każde rozwiązane zadanie osobie przypisuje się określony wiek umysłowy. To, to jest dość śmieszne, ale y, z zadaniami testowymi związane są jak gdyby miesiące wieku umysłowego. I wyobraźmy sobie, że na określony wiek życia przewiduje się sześć zadań, które przeciętne dziecko w tym wieku rozwiązuje i te sześć zadań to jak gdyby dwanaście miesięcy wieku umysłowego. A więc za każde zadanie osoba otrzymuje dwa miesiące wieku umysłowego.
Skąd bierze się ten wiek umysłowy? Proszę Państwa, ten wiek umysłowy jest o tyle wygodny, że da się jak gdyby porównać z wiekiem życia, bowiem wiek życia także liczy się w miesiącach i w latach. I podobnie z wiekiem umysłowym. Jeżeli chcemy określić wiek umysłowy danego dziecka, to znaczy jego poziom umysłowy, to korzystając z tak skonstruowanych zadań, potrafimy na podstawie liczby rozwiązanych zadań powiedzieć, jaki posiada wiek umysłowy.
Poruszaj tym kalejdoskopem i zobacz, co tam jest w środku. Ale nie zasłaniaj ręką drugiego oka. No, widzisz tam coś? Dobrze, a spróbuj teraz wziąć do drugiej ręki i popatrz jeszcze raz. Dobrze. A teraz, Karolina, jeszcze jedno zadanie dla ciebie. Wstań. Chciałabym, żebyś tą piłeczkę, odsuń się troszeczkę dalej od stolika, tą piłeczkę wrzuciła do tej beczułki. Proszę cię, spróbuj. Tak, jeszcze raz spróbujemy, ale stań troszeczkę dalej. No i spróbuj rzucić. No rzuć. I jeszcze raz. Tak, żeby jakbyś chciała trafić tutaj. No dobrze.
Binet jak gdyby nie radził sobie z tym stosunkiem wieku umysłowego do wieku życia, z tą relacją. I w związku z tym na podstawie tego, co robił Binet i jego współpracownik Simon, to było jedynie określenie wieku umysłowego. Ale wyobraźmy sobie, że mamy do czynienia z dziećmi różniącymi się wiekiem życia. I teraz taka informacja o wieku umysłowym w odniesieniu do, powiedzmy, chłopca, który ma lat dziesięć i w odniesieniu do chłopca, który ma lat czternaście, niewiele nam mówi, jaki jest naprawdę jego poziom funkcjonowania intelektualnego w porównaniu z, no, z tym młodszym bądź z tym starszym. I tu wystąpiła pewna trudność jak gdyby porównywania tych wyników. I z tą trudnością poradzono sobie dopiero po śmierci Bineta. Mianowicie William Stern zaproponował, by posługiwać się tak zwanym ilorazem inteligencji. Czymże jest iloraz inteligencji? Iloraz inteligencji jest podstawową miarą ilościową poziomu funkcjonowania intelektualnego, innymi słowy mówiąc, poziomu inteligencji człowieka. I według Sterna iloraz inteligencji to wiek umysłowy przez wiek życia i po to, aby uniknąć ułamków, mnożymy to przez sto. Wyobraźmy sobie, proszę Państwa, że mamy dziecko, które stanowi przedmiot naszych badań, dziecko, którego wiek życia wynosi sześć lat i dajemy temu dziecku do rozwiązania test inteligencji, który to test, jak wspomniałem, polega na tym, że za każde zadanie otrzymuje dwa miesiące życia. I wyobraźmy sobie, że to dziecko rozwiązało wszystkie zadania dla piątego roku życia. Przystępujemy do badania testem dla szóstego roku życia i także wszystkie zadania zostały rozwiązane. I dając kolejne zadania, stwierdzamy, że dziecko nie jest w stanie innych zadań, to znaczy zadań dla starszego wieku, rozwiązać. W związku z tym stwierdzamy, że wiek umysłowy tego dziecka jest równy sześciu, to znaczy sześciu lat. A więc wiek umysłowy równy wiekowi sześciu lat, podzielony przez wiek życia, który również wynosi sześć lat, daje nam iloraz inteligencji sto. I dlaczego mówię o tej magicznej liczbie sto? Bo iloraz inteligencji równy sto przyjmuje się jako właśnie ten przeciętny iloraz inteligencji. Jest to ten iloraz inteligencji, który jak gdyby wskazuje na to, że wiek umysłowy danego człowieka, dziecka przede wszystkim, jest równy jego wiekowi życia. Jest adekwatny do wieku życia. No i badania testowe wskazują wyraźnie na to, że w jednym przypadku ten wiek umysłowy jest wyższy od wieku życia, w innym przypadku jest niższy od wieku życia. I sama logika wskazuje na to, że jeżeli wiek umysłowy dziecka jest niższy od poziomu wieku życia, to wiadomo, że iloraz inteligencji będzie poniżej stu. Jeżeli ten wiek umysłowy jest wyższy od wieku życia, to iloraz inteligencji jest wyższy niż sto. Proszę Państwa, tak rozumiany iloraz inteligencji przez kilkadziesiąt lat stosowany był przez psychologów w badaniach testowych. On stanowił podstawową miarę inteligencji. Tu pojawiła się jednak pewna trudność. Na czym polega trudność? Trudność polega na tym, że Inteligencja człowieka, wtedy kiedy jest mierzona testem inteligencji, bynajmniej nie wzrasta liniowo wraz z wiekiem życia. To, co teraz powiem, może być dla Państwa pewnym zaskoczeniem. Otóż okazuje się, że kiedy człowiek w wieku powyżej piętnastu, szesnastu lat życia rozwiązuje test inteligencji, powiedzmy w wieku lat dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu, czterdziestu, to nie jest tak, że ten wynik się podwyższa. Ten wynik jak gdyby, czy wzrost tego wyniku ustaje gdzieś w wieku lat piętnastu, szesnastu i utrzymuje się na tym poziomie do około dwudziestego piątego roku życia. Więc można powiedzieć, że, że ludzie młodzi w wieku studenckim właśnie mają to do siebie, że jeszcze funkcjonują na tym poziomie inteligencji, który jest typowy dla dziecka piętnasto-szesnastoletniego, w tym sensie, że uzyskali jak gdyby najwyższy poziom w tym zakresie. To się trochę kłóci z, z rozumieniem inteligencji, tak jak to pojmujemy na co dzień, ale myślę, że będę miał okazję o tym mówić. Proszę Państwa, i jak sobie poradzono z tym zjawiskiem, zjawiskiem polegającym na tym, że jak gdyby inteligencja mierzona testem inteligencji przestaje wzrastać po szesnastym roku życia? Otóż poradzono sobie w ten sposób, że przyjmuje się w sposób sztuczny, że u osób powyżej szesnastego roku życia, jak, czy osobom powyżej szesnastego roku życia przypisuje się wiek życia równy szesnastu lat. Więc wyobraźcie sobie taką sztuczną sytuację, że czterdziestolatek staje tutaj przed badaniem testowym i jemu się przypisuje ten wiek życia szesnastu lat. No, tak trzeba było zrobić właśnie z tego powodu, o którym wspomniałem, właśnie z tego względu, że, że ta zdolność rozwiązywania testu, czy raczej wyniki testu nie wzrastają po tym okresie życia. I proszę Państwa, jako reakcję na ten mankament wprowadzono inny, inne obliczenie ilorazu inteligencji. Obliczenie, które w dużym stopniu oparte jest na statystyce, który ja rzecz jasna tutaj nie mogę w tym krótkim wykładzie wyjaśnić. Ale powiem bardziej opisowo, o co idzie. Otóż psycholog amerykański Wechsler, który znany jest jako e, autor jednego z najlepszych testów inteligencji, Wpadł na pomysł, by zrezygnować z wieku życia i e, posłużyć się inną miarą poziomu inteligencji, mianowicie e, tym, co się nazywa odchyleniem standardowym. Jest to pewien standaryzowany pomiar, jak gdyby wskazujący na stopień odchylenia wyniku od średniego wyniku, od średniej arytmetycznej. Jest to wartość, która wskazuje na to, na ile właśnie, na ile dany konkretny wynik odchyla się in plus lub in minus od średniej. I e, stosując e, ten pomiar, e, właśnie to odchylenie standardowe, e, które po angielsku nosi nazwę standard deviation, stąd mówi się o dewiacyjnym ilorazie inteligencji. Proszę tego nie mylić z dewiacją w innym znaczeniu. Dewiacyjny znaczy tutaj oparty iloraz inteligencji, oparty o pomiar odchylenia standardowego od średniej. I otóż tenże Wechsler wziął za podstawę wyniki badań testowych oddzielnie dla każdego wieku życia. Wyobraźcie sobie Państwo, że jak gdyby dokonano, dokonano pomiaru oddzielnie dla wieku lat dziesięciu, jedenastu, dwunastu i tak dalej. Uporządkował te szeregi na podstawie wyników, na podstawie tego wykreślił krzywą i okazało się, że wszystkie wyniki testowe dla każdego wieku układają się zgodnie z tak zwaną krzywą normalną, która często zwana jest od nazwiska e, autora tej krzywej krzywą Gaussa. I w oparciu o e, ten wynik wskazujący na to, że, e, że rezultaty układają się z, zgodnie z krzywą normalną, e, Wechsler e, zastosował właśnie tę miarę odchylenia standardowego, o której wspomniałem, i stwierdził, że odchylenie standardowe w przypadku ilorazu inteligencji, którego średnia wartość wynosi sto, jest równy piętnastu punktom. I to jest rzecz dosyć istotna, dosyć ważna. Co to znaczy? To znaczy, jeżeli weźmiemy pod uwagę jak gdyby rozkład wyników pod krzywą Gaussa, że dwie trzecie populacji człowieka e, mieści się jak gdyby w granicach plus minus piętnaście do stu, a więc od, od osiemdziesięciu pięciu do stu piętnastu wartości ilorazu inteligencji. To jest z grubsza biorąc ten obszar, który można scharakteryzować dwie trzecie populacji ludzkiej. I gdybyśmy dalej jak gdyby szli na obrzeża tej krzywej, to no, z, ze statystyki wynika, że dziewięćdziesiąt pięć procent całej populacji mieści się w granicach dwa odchylenia standardowe plus i minus w stosunku do średniej wartości sto. A więc mieści się w granicach od siedemdziesięciu do stu trzydziestu jednostek ilorazu inteligencji. I nauczyciele wiedzą dobrze o tym, że ta wartość siedemdziesięciu, a w kontekście innego testu inteligencji, testu Bineta, zwanego również testem stanfordzkim od ośrodka uniwersyteckiego, w którym został potem rozwinięty w, przez Termana w Stanach Zjednoczonych. W tym teście ten, ta wartość graniczna wynosi sześćdziesiąt osiem. Jest to ta wartość graniczna, która sugeruje, że mamy do czynienia z dzieckiem, którego poziom funkcjonowania umysłowego uniemożliwia uczestniczenie do szkoły normalnej. I w tym kontekście właściwie ten, to, co określamy mianem ilorazu inteligencji, no, dla nauczyciela jest ważne, jest istotne, żeby zrozumiał, o co tutaj idzie. Proszę Państwa, pojawia się pytanie, czym jest właściwie iloraz inteligencji? No, na to pytanie otrzymujemy różne odpowiedzi i e, powiedziałbym tak, osoby, które najbardziej sympatyzują z tą jednostką pomiaru inteligencji, twierdzą, że iloraz inteligencji jest miarą tak zwanej inteligencji ogólnej. Właśnie jest to pojęcie inteligencji ogólnej wprowadzone przez angielskiego psychologa Spearmana, który twierdzi, że jest to jak gdyby taki niezróż-, niezróżnicowany czynnik, który przejawia się we wszystkich działaniach człowieka, w każdej jego aktywności, przy czym w zależności od rodzaju tej aktywności, e, aktywność ta jest jak gdyby bardziej lub mniej nasycona tym czynnikiem ogólnym. I ten czynnik ogólny, czy istota tego ogólnego czynnika, czy tej ogólnej inteligencji sprowadza się do zdolności rozumowania i wnioskowania. A więc jest to, ja bym powiedział, Takie stanowisko, które w gruncie rzeczy sprowadza, e, sprowadza pomiar ilorazu inteligencji do jak gdyby uchwycenia tego, co jest najbardziej istotne dla inteligencji. Bardziej skromne stanowisko w tym zakresie jest to stanowisko, z którym ja osobiście sympatyzuję. Jest to stanowisko mówiące o tym, że iloraz inteligencji jest miarą tak zwanej inteligencji psychometrycznej. Co to znaczy? To znaczy, że jest on wyrazem inteligencji na tyle, czy o tyle, na ile inteligencja przejawia się w pomiarze testem inteligencji. Nie wiem, czy ja się jasno wyraziłem, ale główna idea leżąca u podstawy tego stwierdzenia polega na tym, że zbliżamy się jak gdyby tym bardziej do pomiaru inteligencji, im bardziej testy inteligencji chwytają istotę inteligencji, czy im bardziej w testach inteligencji przejawia się ta zdolność rozumowania i wnioskowania. Proszę Państwa, jest to rzecz ważna, to stwierdzenie, że iloraz inteligencji jest głównie miarą inteligencji psychometrycznej, bowiem inteligencja psychometryczna nie jest na pewno tym, czym inteligencja przejawiająca się w życiu codziennym człowieka. Inteligencja psychometryczna ma szereg ograniczeń, które wynikają po pierwsze z samej konstrukcji testów inteligencji, z faktu, że badanie inteligencji odbywa się w warunkach sztucznych, które często można wręcz określić jako warunki e, laboratoryjne, że wreszcie badanie inteligencji odbiera się, odbywa się w sytuacji, która przypomina w dużym stopniu sytuację egzaminacyjną. W związku z tym bardzo proszę słuchaczy, by pamiętali o tym, że szereg wniosków, a być może większość wniosków i większość twierdzeń, które wypowiadają psychologowie na temat inteligencji. To samo będzie dotyczyło na przykład takiego problemu, w jakim stopniu inteligencja jest dziedzicznie zdeterminowana, w jakim stopniu jest kształtowana przez środowisko. Wyniki badań dające jakąś odpowiedź na to pytanie w gruncie rzeczy ograniczają się do inteligencji psychometrycznej. I o tym trzeba zawsze pamiętać wtedy, kiedy mowa jest o różnego rodzaju tezach i wnioskach dotyczących inteligencji.
Nie mówił wcześniej. Dobry książę.
O, zdjęcie ci zrobię.